Powiedz, jak nastrój już po egzaminie?
Całkiem dobrze, matura była dość prosta. Myślę, że trafiłem w temat. Akurat znałem.
A jaki temat wybrałeś?
Lektura była, temat był Przedwiośnie.
Mhm.
Właśnie akurat tak, czytałem książkę wczoraj jeszcze, czytałem streszczenie, więc myślę, że byłem dobrze przygotowany.
Przeczytałeś? Rozumiem. Ile się spodziewasz procent?
No myślę, że spokojnie 70.
Super, gratuluję i powodzenia na dalszych egzaminach.
Dziękuję.
Cześć.
Porównać obraz. O Boże, naprawdę, jestem taka zestresowana, że już nawet nie pamiętam.
A powiedz mi ogólnie, jesteś dobrej myśli, jeżeli chodzi o wyniki?
Znaczy pierwsza część mi się daje, że poszła lepiej, a druga no zobaczymy.
A co jeszcze będziesz zdawać?
No matematykę, oczywiście podstawę, rozszerzony angielski, WOS rozszerzony i podstawę geografii.
Mhm. Życzę w takim razie powodzenia na dalszych egzaminach. Trzymaj się.
Dziękuję.
Cześć. Jak poszła ci matura?
Zaskakująco dobrze, nie przygotowywałam się za dużo, także jestem zadowolona.
A powiedz mi, bo nie wszyscy wiedzą, jaką miałaś średnią na zakończeniu trzeciej klasy liceum?
5,25.
Czyli można powiedzieć, że jesteś najlepszą uczennicą z całego Łowicza.
Tak, też to wyczytałam w Nowym Łowiczaninie, że nikt nie miał więcej. Ale nie wiem, nie uważam tego za jakiś wielki sukces i myślę, że matura będzie teraz ważniejsza.
Mhm. A powiedz, jaki temat wybrałeś?
Oczywiście drugi, Przedwiośnie Stefana Żeromskiego.
A kto jest głównym bohaterem Przedwiośnia?
Cezary Baryka.
A powiedz mi jeszcze, jakie będziesz zdawać jeszcze, jakie jeszcze przedmioty?
Będę zdawać jeszcze matematykę rozszerzoną, geografię rozszerzoną i niemiecki podstawę. To są takie dodatkowe przedmioty, które wybrałam.
Życzę w takim razie powodzenia.
Dziękuję.
Trzymaj się, cześć.
Cześć.
Po maturze.
No nie powiem, że było proste, <laughs> ale nie było też trudne. W sumie Przedwiośnie to jest lektura, którą ogarnęłyśmy wczoraj, <laughs> także nie było źle. Wrażenia są średnie, zobaczymy, jak będzie po wynikach.
Wybrałaś temat drugi.
Tak, wybrałam temat drugi zdecydowanie.
Jakie na przyszłość jeszcze plany związane z maturą?
No co, najlepiej ją zdać jak najlepiej. Jeszcze przede mną z rozszerzenia angielski, polski, WOS, geografia, no a później może prawo, zobaczymy.
Cóż, życzymy wszystkiego dobrego.
Nie dziękuję.
Powiedz, jaki temat wybrałeś?
Przedwiośnie wybrałem, ponieważ tą lekturę przeczytałem, jako jedną z niektórych oczywiście. Była dosyć ciekawa, no podobała mi się generalnie tematyka.
A bardzo się rano stresowałeś, o której się obudziłeś?
Wie pan co, poszedłem spać jak zwykle gdzieś tak Po pierwszej. No, wstałem tak przed szóstą, zimny prysznic tak na otrzeźwienie i jakoś poszło. No, stresowanie, no to jest tylko polski, tak? W sumie, no.
A jutro?
Matematyka, no, że jestem z humana, no to trochę cienko to widzę, no ale nie ma co się negatywnie nastawić do tego, tak?
Jakie przedmioty jeszcze wybrałeś?
Jeszcze biologię tylko.
Biologię.
Tak.
A jaki masz temat na prezentację z języka polskiego?
<laughs> Motyw szatana w literaturze i sztuce omów na wybranych przykładach.
Dasz radę?
Jasne.
W takim razie powodzenia i jak najlepszych wyników.
Dziękuję bardzo.
Cześć.
<laughs>